Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Paweł Stasiak z zespołu Papa Dance coraz młodszy. Paweł Stasiak, 50 l. Z roku na rok wygląda coraz młodziej. Jak on to robi? Wokalista Papa Dance pojawi się na otwarciu 7 edycji Onkolimpiady i skupi na sobie uwagę fotoreporterów. Od kilku lat mokreska M obserwowa jego nieprawdopodobny metamorfoz. Niegdy mocno wysiejcy starszy pan, GM Bodzieniaszek z bujn czupryn. W wywiadach podkreśla, kreska e poza włosami nic sobie nie zrobi, patrzcie na jego nowe zdjęcia, trudno w to uwierzy. 4 lata temu spotkałem znajomych, którzy sprowadzali ze Stanów tak zwane systemy. Doczepia się je do głowy specjalnymi zaczepami. Te systemy jest popularne wśród gwiazd, które lubi CZ to zmienia fryzury, tłumaczy Stasiak w 2008 roku, podkreślajce, kreska z podobnych rozwiązań skorzystaby między innymi Tina Turner czy Beyoncé. Nie kryp, kreska e na doczepiane w bosy zdecydowa psi ze zwyk bejpru kreska noci. To metoda nieinwazyjna i w K kreska tej chwili mokreska na z tego zrezygnowa. Kiedy 4 lata temu, po długiej przerwie, wracaliśmy na rynek jako Papa Dance, chciałem nawiązać do swojego wizerunku sprzed lat. A wiedziałem, kreska e jeśli pojawi się bez włosów, głównym tematem stanie się nie nasza byta, lecz moja bysina. Dziś Paweł pojawia się w mediach wyłącznie w kontekście bujnej czupryny.